Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj otwieramy nową serię. Będzie to seria o najlepszych, najfajniejszych imprezach jeździeckich w Polsce. Z czym Wam się kojarzą takie zawody? Na pewno ze sportem na najwyższym poziomie, ze spotkaniami ze znajomymi, bo na takie imprezy jeździ się najczęściej w towarzystwie, z poznawaniem ludzi, których łączy ta sama pasja, którą Wy macie, z zakupami na wielu stoiskach, bo w takich miejscach jest skupisko i można kupić wiele rzeczy. I tak bym mogła wymieniać jeszcze długi, długi czas, ale zapraszam Was do oglądania, bo z pewnością nie możecie się doczekać, co pokażemy jako pierwsze. Tadam! Jesteśmy w Poznaniu, jesteśmy na Woli, na hipodromie i właśnie tu w czerwcu odbędą się zawody C S I czterogwiazdkowe. Zawody będą od siódmego do dziewiątego czerwca, będą trwały trzy dni. Od tego roku zawody tu organizowane będą miały nową nazwę, będą się nazywały four foulée. Mam nadzieję, że ta nazwa wbije się dobrze w Waszą pamięć i będzie kojarzona przez najbliższe lata. Impreza tej rangi na tym hipodromie organizowana już jest od dwa tysiące trzynastego roku. Zawody, które się tutaj odbędą, będą także kwalifikacjami do Mistrzostw Europy oraz do Igrzysk Olimpijskich. Dlatego też z pewnością będą cieszyć się ogromnym powodzeniem. Zaraz znajdziemy organizatora, który opowie nam coś więcej na temat tej imprezy. Jest z nami Szymon Tarant, dyrektor zawodów, które odbędą się tutaj w czerwcu. Czy mógłbyś nam coś więcej powiedzieć o samych zawodach?
Zawody na Poznańskiej Woli mają olbrzymią tradycję. W randze czterech gwiazdek były zorganizowane jako pierwsze w Polsce w roku dwa tysiące trzynastym. Nikt wcześniej nie organizował zawodów tak wysokiej rangi. To gwarantuje co roku bardzo dobrych jeźdźców. W minionych latach za każdym razem gościliśmy zawodników z pierwszej setki światowego rankingu, gościliśmy medalistów olimpijskich, medalistów Mistrzostw Europy czy Mistrzostw Świata i myślę, że nie inaczej będzie w tym roku. Będą tutaj dostępne do oglądania gwiazdy światowego jeździectwa i najlepsi Polacy. Jeśli mam zdradzić jakieś nazwisko, to na pewno w swoim planie te zawody ma doskonale znany wszystkim Jarosław Skrzyczyński. Cztery gwiazdki to oznacza bardzo wysoką pulę nagród, jak na polskie warunki, no i wysoką w skali Europy czy świata. Tutaj w puli nagród jest blisko milion złotych, aż pięć konkursów będzie zaliczanych do światowego rankingu, pięć z piętnastu ogółem. W tym roku mamy rok przedolimpijski, więc bardzo ważne są kwalifikacje olimpijskie. W związku z tym ten program jest troszeczkę pod to ułożony. W kwalifikacjach olimpijskich Będą liczyły się te wyżej punktowane konkursy i mamy tutaj takie aż dwa, to jest w piątek konkurs z rozgrywką metr pięćdziesiąt, no i niedzielne, niedzielne Grand Prix, gdzie za zwycięstwo sto punktów to jest specjalna kwalifikacja, nie tylko jeśli chodzi punktowa do Igrzysk Olimpijskich, ale również tam pary jeździec koń mogą zdobywać tak zwane minimum olimpijskie, to znaczy, że nawet jeśli byliby powołani do reprezentacji jakiejś, niezależnie od kwalifikacji, no to muszą tak trudny parkur, jaki będzie tutaj w niedzielę dziewiątego, pokonać bezbłędnie.
Fantastyczna impreza. O, tu w Poznaniu uważam, że za jedne z najlepszych, najlepsze otwarte parkury.
Mhm. Mhm.
Widać też to po zawodnikach, którzy tutaj przyjeżdżają. Najlepsze nazwiska mają do wyboru w każdym weekendzie wiele startów. Jeżeli wybierają Poznań, to znaczy, że tutaj warto przyjeżdżać.
Jakie miałeś wrażenia? Czy Ci się podobało?
Bardzo.
Bardzo Ci się podobało. A co najbardziej Ci się podobało?
Em, jak skakali.
Wspaniale jest oglądać y, konie, które skaczą wyższe przeszkody od nas, y, na pełen profesjonalizm jeźdźców i no naprawdę super wrażenia. Y, Oprócz skoków są też pokazy różne, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Jest super, po prostu warto zobaczyć, po prostu przekonać się na własnej skórze.
Wszędzie tam, gdzie jest Szymon Tarant, tam jest dobra organizacja i, to, i, i, i tak trzymajmy się.
Bilety nie są drogie, bo karnet na wszystkie trzy dni, a obserwując program tych zawodów, wydaje mi się, że warto tu przyjechać na trzy dni. To jest około pięćdziesiąt pięć złotych dla osoby dorosłej już teraz, więc to nie są jakieś ogromne koszty.
To, co zawsze staramy się robić przed każdym konkursem, to zaznajomić kibiców z zasadami konkursu, z parkurem, żeby wszyscy mogli bezpośrednio śledzić te zmagania i żeby wiedzieli, o co w tym wszystkim chodzi.
To. Rozumieli.
Tak, żeby rozumieli.
Tak.
Co roku mamy tutaj inne pokazy, co roku mamy różne stoiska, strefę dla dzieci zlokalizowaną wkoło hipodromu. W tym sezonie w czerwcu zapraszamy na pokaz kozacki w Dżigitówce, dziesięć koni w pełnym galopie i, i ćwiczenia poczty węgierskie, zwisanie, wskakiwanie, podnoszenie czapki z ziemi i tak dalej.
Mhm.
Będzie specjalny konkurs, gdzie dzieci będą się mogły zgłaszać, będą musiały przesłać swój film wideo i będą miały szansę wziąć tutaj udział w tak zwanych Pony Games, zabawach na kucach. Te dzieci tutaj raz, że będą się mogły doskonale bawić, to dwa, będą miały okazję zaprezentować się przed olbrzymią publicznością.
Tak. Jeżeli chodzicie do szkoły w Poznaniu, możecie porozmawiać ze swoimi nauczycielami, ponieważ są specjalne oferty dla szkół i szkoły mogą odwiedzać te zawody w piątek. Każda z tych grup dostanie swojego indywidualnego opiekuna, który będzie oprowadzał ich po zawodach i opowiadał o tym, co się tutaj dzieje. Mam dla Was ciekawostkę, chodźcie za mną.
Czy wiecie, że ta trybuna ma już prawie sto dziesięć lat i jest to jeden z najstarszych obiektów tego typu w Polsce? Trybuna ta została wybudowana jako zaplecze Zamku Cesarskiego w Poznaniu, jako element stajni i powozowni. Chwilę później zaprojektowano tor wyścigowy, który miał powstać zaraz przy niej. Po pierwszej wojnie Poznań był drugim już po Warszawie miastem, w którym najszybciej wznowiono wyścigi konne. Koniecznie musicie tu przyjechać, by usiąść na tej zabytkowej trybunie i poczuć się jak widzowie, którzy oglądali stąd gonitwy koni sprzed stu lat. Atmosfera tego miejsca jest niesamowita i ja już nie mogę doczekać się, kiedy ona zapełni się widzami oglądającymi four foulée. Myślę, że to będzie niesamowite wydarzenie, że będzie tutaj bardzo dużo atrakcji, a dodatkową atrakcją <laughs> będzie na pewno to, że spotkacie tutaj także mnie. <laughs> Tak, to było bardzo skromne. Opiszcie w komentarzach, jeżeli byliście, jeżeli braliście udział już w tym wydarzeniu w poprzednich latach. Napiszcie e, kolegom, koleżankom, którzy oglądają kanał, co tu było najfajniejszego, co najbardziej warto zobaczyć i na co na pewno warto przyjechać. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, do subskrybowania i do naciskania tego dzwoneczka, bo wtedy macie pewność, że jeżeli ja zamieszczę nowy odcinek, to Wy go zobaczycie jako pierwsi.